Dziś jest czternastego grudnia. Dziś otwieramy drzwi z numerem czternaście i sprawdzamy, jakie jest największe życzenie Tomka. To jest podcast Opowiadania adwentowe, a dzisiejsze opowiadanie jest o życzeniach Tomka. Był wieczór wigilijny w Ottawie w dwa tysiące trzecim roku. Mrok zapadł szybko. Za szybą widać gęsto padający śnieg, od czasu do czasu ostre uderzenie lodowatego wiatru. Mały Tomek siedzi sam w wielkim, luksusowym domu. Od czasu rozwodu rodziców chłopcu przychodziło żyć raz to z ojcem, raz z matką w ramach dzielonej opieki. Tę wigilię Tomek miał spędzić z ojcem. Niestety kilka godzin temu Tomka ojciec, znany biznes, biznesmen, otrzymał pilny telefon o ważnej transakcji handlowej, która wymaga niezwłocznego wyjazdu. Chcę być z tobą, tato, prosi chłopiec. Już dawno nie mieliśmy wspólnej kolacji. Nie odjeżdżaj, błaga. Ojciec próbuje uspokajać. Tomku, ja naprawdę muszę pojechać. Powstała nagle krytyczna sytuacja, wyjaśnia. Mogę stracić firmę, a wtedy nie będziemy mieć pieniędzy, no i domu. Przyrzekam, że to się nie powtórzy, dodaje, patrząc chłopcu prosto w oczy. Co byś powiedział, gdybyśmy wyjechali razem do Disneylandu na przerwę zimową? Obiecywałeś mnie to już poprzednio, wzdycha Tomek. No tak, ale zawsze powstawały nieprzewidziane komplikacje w pracy, niecierpliwi się ojciec. Zresztą jak dorośniesz, to sam zrozumiesz. Zamawia taksówkę, szybko pakuje rzeczy i odjeżdża na lotnisko. Przed odejściem rozpakowuje jeszcze z pudełka Tomka ulubiony zestaw obiadowy pewnej firmy, jak również opłaca telefonicznie kartą kredytową wizytę klauna. Przecież nie można zostawić dziecka w takim nastroju. Chłopiec je niechętnie i powoli obiad. W końcu zostawia ledwie napoczęty, jakoś dzisiaj mu nie smakuje. Dzwonek do drzwi. Otwiera. Wpada zdyszany klaun. Kilka szybkich numerów, dmuchane baloniki, zwijane ręcznie w kształty zwierząt, chustki wyciągane z pustej ręki. Klaun śmieje się ze swoich numerów. Tomek milczy i jest poważny. Zresztą klaun będzie krótko, spieszy się. W ten wieczór ma pełno zleceń, a czasu jest mało. Chłopiec zostaje sam. Dookoła jest pełno zabawek, gier komputerowych, do wyboru setki kanałów telewizyjnych, telewizji kablowej, satelitarnej. Ale chłopca nic nie cieszy. Cisza go przytłacza. Czuje się przerażająco samotny. Nagle przypomina sobie, jak to z dawnymi radosnymi chwilami ukochana babcia Agnieszka radziła mu, aby w trudnych chwilach modlił się do swojego anioła. Tomek skupia myśli.
Aniele, stróżu mój, szepcze gorąco, proszę, żebyś przyprowadził do mnie mamę i tatę i żebyśmy znowu byli szczęśliwi. Anioł ocknął się z odrętwienia. Od wielu lat już nie był przywoływany. Ma ogromny zasób energii. Zastanawia się, jak można zatrzymać samolot. O tej porze roku burza śnieżna wygląda będzie na, wyglądać będzie na coś najzupełniej naturalnego, rozważa anioł Tomka. Muszę spróbować swoich sił. Wywołuje gwałtowną śnieżycę, która unieruchamia lotnisko. Samolot ojca nie może odlecieć. Nie mając wyboru, zrezygnowany bierze taksówkę i wraca do domu. Kolej na matkę Tomka. Jak poruszyć serce kobiety, zastanawia się anioł. Muszę pomyśleć o czymś bardziej subtelnym. Przylatuje do mieszkania matki, rozgląda się uważnie po pamiątkach z synem związanych. Wzrok jego pada na dużą oprawioną fotografię ustawioną wysoko na kredensie. Lekkim muśnięciem skrzydła potrąca ramkę. Fotografia spada z półki, szkło ramki rozpryskuje się na podłodze, kobieta, kobietę ogarnia złe przeczucie, zostawia boyfrienda i jedzie zobaczyć syna. Wchodzą jedno, a za chwilę drugie w krótkim odstępie czasu. Mały chłopiec jest szczęśliwy. Taką szczęśliwością, gdy to oczy mówią wszystko, a język pozostaje niemy. Prosi rodziców, aby pogodzili się i zostali. Rodzice rozbrojeni łzami i prośbami syna zostają. Nie mamy żadnego prezentu dla Tomka, mówi matka, patrząc bezradnie, a zarazem z wyrzutem na ojca. Moim wymarzonym prezentem będzie, jak się obejmiecie. Tomek rzuca spontanicznie, tak samo jak to robiliście, gdy byłem mały. Sobie samym niezrozumiale mężczyzna i kobieta, tak jakby lekko popchani niewidzialną siłą, zbliżają się do siebie i obejmują. Potem wspólnie ubierają choinkę i siedzą przy kominku, patrząc w ogień. Jest cisza, ale tym razem bardzo ciepła cisza, którą harmonia ludzkich serc dać tylko może. Dziecko przyjmuje to jako najwspanialszy prezent. Dziękuję, aniele stróżu, myśli Tomek. I przepraszam, że tak długo o tobie nie pamiętałem. Anioł jest bardzo zmęczony, ale ma miłe poczucie spełnienia. Ciężko się napracował tego wieczoru, ale w końcu wszystko się udało.
To już jest koniec tej opowieści. Dzisiejszy dzień przybliża nas do tych pełnych miłości i radości świąt. Dobranoc.